Cześć, cześć, Krzysztof Pielak, Siła Regeneracji. Dzisiaj witam Was z ogrodu. Dzisiaj porozmawiamy o kolejnym ziole. Nim jest żywokost, żywokost lekarski, kiedyś zwany kosztywałem, po angielsku comfrey lub po łacinie Symphotus officinalis. Z jednej strony uważany jako trucizna, z drugiej strony znakomity środek leczniczy. Dlaczego jest trucizną i dlaczego jest znakomitym środkiem leczniczym, opowiem Wam w tym odcinku. Postaram Wam się opowiedzieć, do czego też służy, co można z tego przygotować i dlaczego nie powinniście w pewnych okolicznościach tego zażywać. Zapraszam Was. Zacznijmy od tego, że żywokost lekarski jest byliną wieloletnią. Rośnie w warunkach naturalnych na terenach podmokłych, tam gdzie mamy rowy, gdzieś delikatne takie niecki i także w ogrodach. Tak jak widzicie, można hodować, uprawiać w ogrodzie. Trzeba pamiętać, że żywokost jest dosyć mocną rośliną, która może być też chwastem, czyli może się rozprzestrzenić po ogrodzie. Ona ma aż 30-centymetrowe korzenie, no i właśnie korzenie są tutaj surowcem lekarskim. Należy te korzenie zbierać, wygrzebywać wiosną bądź też jesienią, w drugim bądź też trzecim roku wegetacji rośliny, czyli dopiero gdzieś tam po jakimś czasie. I zacznijmy od tego, dlaczego on jest uważany za roślinę lekko lub też mocniej trującą. Zostało zbadane, że zawiera alkaloidy pirylizydowe, bo należy do rodziny ogóreczników i to oznacza, że przez dłuższy czas, jeśli stosujemy wewnętrznie w postaci herbat, naparów, może działać hepatoksycznie, czyli może wywoływać choroby w naszej wątrobie. Lecz tutaj bym się odwołał do zjawiska hormezy. Jeżeli nie wiecie, co to hormeza, to zapraszam Was tutaj na film. Tutaj będzie film. Możecie sobie zobaczyć, o co chodzi z tą hormezą. Także tutaj bym odwołał się do tego zjawiska i po prostu sami zadecydujcie, czy chcecie stosować, czy nie. Badania dowodzą, że jest po prostu hepatoksyczny i tutaj decyzja należy do Was. Ale dlaczego jest taką znakomitą rośliną leczniczą? Co zawiera w sobie? Przede wszystkim żywokost sam w sobie zawiera alantolinę, zawiera asparaganinę, garbniki, polifenole, beta-sitosterol, także bardzo dużo zawiera fruktanów, dzięki czemu ma znakomite właściwości przeciwbólowe, przeciwzapalne, działa także przeciwko atopowemu zapaleniu skóry, działa też jako łuszczycowe zapalenie stawów, jeżeli ktoś ma.
Także jest znakomity, jeżeli ktoś ma obrzęki, siniaki i tutaj Wam zaraz udowodnię badaniami, dlaczego działa znakomicie. No i wróćmy do tego ważnego składnika tutaj żywokostu lekarskiego, bądź też kosztywała, jakim jest alantoina. To jest pochodna mocznika. No i siniaki, inaczej, zostało przeprowadzone badanie, randomizowane badanie z podwójnie zaślepioną próbą kliniczną, gdzie badano siniaki, gdzie są tak jakby skutkiem ubocznym wstrzykiwania przeciwzakrzepowego leku, jakim jest enoksaparyny. I zbadano 80 badanych. I jedna grupa, 80 badanych było i podzielono je na dwie grupy. I jedna grupa smarowała siniaki właśnie maścią z żywokostu, a druga dostawała placebo. I co się okazało? Od drugiego do piątego dnia zaobserwowano znaczne zmniejszenie obwodu siniaka i znaczne zmiany kolorytu. Czyli tutaj badani doszli do wniosku, że jest znakomitym elementem wspomagającym tutaj tą kurację, czyli ta właśnie alantonina, pochodna mocznika, znakomicie wpływa na wszelakiego rodzaju obrzęki, siniaki i to zostało zbadane podwójnie zaślepioną próbą kliniczną w randomizowanym badaniu na ludziach, którzy brali tutaj przeciwzakrzepowe leki. Następnym badaniem, które fajnie udowadnia działanie tutaj maści z żywokostu, znakomite działanie przeciwbólowe, było badanie porównawcze pomiędzy maścią z żywokostu a maścią z diklofenaku. I to właśnie było kolejne badanie porównawcze na grupie 164 osób w randomizowanym badaniu klinicznym z podwójnie zaślepioną próbą, gdzie znowu te 164 osoby zostały podzielone na grupę, która miała diklofenak i grupę, która miała tutaj maść z żywokostu. Te 164 osoby miały skręcony staw skokowy. I te badanie polegało na tym, że mierzyli suwmiarką, jak się zachowywał staw, jak zmniejszał się obrzęk, jaka była ruchomość. Było też badanie lekarskie, które jakby stwierdzało, jak zachowuje się ten staw i sama obiektywna próba tutaj badanych. No i co się okazało? Okazało się, że żywokost działa bardzo podobnie jak diklofenak, a nawet w niektórych przypadkach jeszcze lepiej. Czyli tutaj możemy zastosować albo preparat syntetyczno-chemiczny, jakim jest diklofenak, i fitoterapeutycznym, jakim jest żel lub też maść z żywokostu lekarskiego. Tutaj znowu zostawiam Wam wybór. Ja wybieram na pewno tutaj żywokost lekarski, to jest moja jakby decyzja na podstawie tej próby, która została dokonana na 164 osobach. Następnym badaniem jeszcze, które udowadnia fantastyczne działanie przeciwbólowe i przeciwzapalne, jest badanie na 220 uczestnikach, którzy mieli chorobę zwyrodnieniową stawu kolanowego. I znowu to była randomizowana próba kliniczna, podwójnie zaślepiona, gdzie jedna grupa smarowała swoje kolano placebo, środkiem placebo, a druga grupa smarowała właśnie maścią z żywokostu. Później mierzyli zakres ruchomości, później była obiektywna ocena lekarza, który nie wiedział, który środek był stosowany, i także ocena samych badanych. I co się okazało? Że praktycznie maść żywokostu okazała się prawie o połowę lepsza od efektu placebo i przynosiło doraźne skutki w poprawie zakresie ruchomości w stawie kolanowym, gdzie badani mieli zwyrodnienie stawu kolanowego. I tutaj można potwierdzić, że maść z żywokostu działa doskonale, wspomagająco jako element bądź też składnik terapii, którą można używać w stanach zwyrodnieniowych stawów, a także w stanach bólowych kręgosłupa. Czyli jeszcze raz powtórzmy, jakie zastosowanie. Wewnętrznie jest rośliną toksycznie zbadaną, toksycznie uważaną, lecz może zachodzić zjawisko hormezy, które możecie sprawdzić, które wcześniej podlinkowałem. Zewnętrznie jest doskonałym środkiem przeciwzapalnym, przeciwbólowym. Może działać na atopowe zapalenie skóry, może działać także przeciw łuszczycowym zapaleniu stawów bądź też skóry, we wszelakich obrzękach, wysiękach lub też siniakach. No i jeżeli macie jakieś problemy ze stawami, doskonale możecie się wspomóc tym maścią z żywokostu bądź też olejem z żywokostu. Na końcu wrzucę Wam przepis. Wszelakie linki, które odnoszą się do badań, zamieszczę też na dole, żeby nie było, że jestem gołosłowny. Wszelkie badania są dostępne na PubMed. A ja Was w tym momencie żegnam. Zapraszam Was na kolejną, inaczej, zapraszam Was na inną rośliną, jaką jest dziurawiec, dziurawiec zwyczajny, fantastyczną rośliną. Link zaraz pojawi się tutaj, będziecie mogli. A ja Was zapraszam, żebyście zobaczyli, jak wygląda żywokost lekarski i pamiętajcie, że składnikiem leczniczym jest korzeń, który wyciągamy wiosną bądź też jesienią. W anglosaskich krajach stosuje się także liście, lecz liście nie są dosyć takie dobre i trwałe w przypadku procesu suszenia. Czyli korzeń jest tutaj surowcem jakby zielarskim a Was zapraszam tutaj do zerknięcia, jak wygląda tutaj żywokost lekarski. Z Wami się żegnam. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Do następnego razu. Krzysztof Pielech, Siła Regeneracji. Hej!